Hejka, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowości kosmetycznych, które ostatnio pojawiły się tu i ówdzie. Mam tutaj nowości z Bell, które są obecnie w Biedronce, a także nowy podkład z Perfekty oraz taką dwuetapową pomadkę z Rimmela, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja wiem, że ja Wam obiecałam, że kolejny filmik będzie z testem tego podkładu z Lirene z witaminą C, no ale wyszło tak jak wyszło. Ja ten z witaminą C mam po prostu nagrany z innymi kosmetykami i będzie on w przyszłym tygodniu, już obiecuję to na pewno. Macie moje słowo. Bo ten dzisiejszy test wpadł tak trochę znienacka, a to wszystko za sprawą Bell, bo przedwczoraj byłam właśnie w sklepie, robiłam zakupy i tak wiecie, przechadzałam się, poszłam właśnie na kosmetyki i tak patrzę w stronę szafy Bell, a tu nowa kolekcja. I wleciałam do nich na Instagrama, żeby zobaczyć, czy faktycznie to jest coś nowego, czy jakaś stara kolekcja po prostu w nowym opakowaniu, bo wiecie jak jest, oni czasem zmieniają sobie po prostu szaty graficzne i już miałam kompletny mętlik w głowie, czy to jest nowe, czy to nie jest nowe. I wchodzę na tego Instagrama, a tam cisza, więc okazało się, że moja Biedronka wyprzedziła internety, więc przez to ja też nie miałam informacji, czy jest to cała kolekcja. Niestety, jak się później okazało, brakuje mi jednego produktu, mianowicie tuszu do rzęs, ale u mnie go nie było, więc sorry, ale nie moja wina. To by było tyle, jeżeli chodzi o moją super interesującą historię. Teraz możemy sobie przejść do testu i zaczniemy od odżywki do brwi z henną. Była ona dostępna w dwóch odcieniach. Ja sobie wzięłam odcień numer zero dwa Brunette i kosztuje ona jedenaście pięćdziesiąt. Produkt jest zamknięty w takim żółtym, rzucającym się w oczy opakowaniu. Jeżeli chodzi o aplikator, to jest on taki typowy jak przy produktach do brwi. Mamy tutaj taką dosyć krótką spiralkę i sama konsystencja tej odżywki jest bardzo płynna. Ja Wam powiem szczerze, że jak podeszłam sobie do szafy i zobaczyłam te kosmetyki i pomadę do brwi, to byłam święcie przekonana, że ten produkt to będzie żel do brwi z kolorem. Dopiero później doczytałam, że jest to odżywka, więc zupełnie coś innego. I serio, na początku myślałam, że to będzie fajny produkt, wiecie, do takiego podkreślania brwi. Różnica wygląda w ten sposób. Brwi nie są jakkolwiek utrwalone, więc tego, tego produktu nie wymagajcie. To jest najzwyklejsza w świecie odżywka do brwi, która w sumie nie wiem, co ma robić, oprócz nadawania brwiom trochę ciemniejszego koloru. Więc teraz poczekamy sobie tak około dziesięć do piętnastu minut, zobaczymy, czy brwi po tej stronie, jak zmyję ten produkt, faktycznie będą ciemniejsze, bo skoro on ma tutaj niby hennę, no to powinien te brwi trochę zabarwić, prawda? Zobaczymy, jaka będzie różnica. Teraz sobie czekamy. Ale dobra, może chwilę pogadamy, bo mi się trochę nudzi to samotne czekanie. Jeżeli chodzi o to, czy ten produkt zastyga, no to tak w dziewięćdziesięciu procentach powiedziałabym, że tak, troszeczkę się tutaj odbija mi on jednak na palcu. No i tak wydaje mi się, że troszeczkę ta brew ciemnieje w porównaniu do tego, co było przed chwilą, albo tak mi się po prostu tylko wydaje. Nie wiem, jedna z tych opcji na pewno jest poprawna. Odczekałam wystarczająco długo i przejdę do zmycia właśnie tego produktu z moich brwi i zobaczymy, czy jakikolwiek kolor tutaj zostanie. Czy będą te brwi ciemniejsze, czy nie.
Chyba nie. Nie wiem jak Wam, ale ja uważam, że nie ma zbyt dużej różnicy tu w kolorze. Jeżeli jest jakakolwiek, to jest ona bardzo, bardzo delikatna. Ja po tak krótkim czasie użytkowania go nie jestem Wam w stanie stwierdzić, czy on faktycznie zapewnia jakieś niesamowite efekty na Waszych brwiach, czy je faktycznie odżywia, jakoś pielęgnuje, czy robi coś ponadto. Po prostu nie jestem w stanie, więc ten temat kompletnie omijam. Mogę za to powiedzieć, jak się go aplikowało, jaka jest formuła, czy faktycznie zapewnia on jakiś taki wizualny efekt. No on jednak tutaj w składzie faktycznie ma tą hennę, gdzieś daleko, ale jednak ona się tutaj znajduje. Jednak wracając do takich ogólnych rzeczy odnośnie tej odżywki, to aplikacja jej nie jest absolutnie problematyczna. Póki jest na brwiach, to te włoski są faktycznie przyciemnione, dosyć długo ona zastyga i jest bardzo rzadka, no bo tak jak mówiłam, jest to produkt na bazie wody. Więc szkoda, miałam chyba w stosunku do tego produktu troszeczkę większe oczekiwania niż to, co w rzeczywistości udało się za jego pomocą uzyskać. To jest taki po prostu produkt, taka odżywka, która sobie jest i tyle. Nie ma tutaj ani rewelacji, ani też jakiejś turbokatastrofy. Po tym pierwszym takim sobie produkcie myślę, że możemy przejść do pomady do brwi, która też się znalazła w tej limitowanej kolekcji. Były dostępne dwa odcienie. Ja sobie wzięłam zero jeden blond i już Wam powiem dlaczego. Wydawała mi się ona dosyć ciemna jak na odcień dla blondynek. Nazywa się Browholic Fluffy Pomade. Jest to puszysta, trwała pomada do brwi, która kosztuje jedenaście pięćdziesiąt, czyli tyle samo co ta odżywka, którą Wam pokazywałam. Opakowanie jest bardzo standardowe. Mamy tutaj pięć gram produktu. Ona tutaj w opakowaniu, jak możecie zobaczyć, jest bardzo kremowa. Przechodzę do aplikacji jej na moje brwi. Od razu rzuciło mi się w oczy to, że jest to produkt taki turbomatowy. Od razu ten mat widać na brwiach. No i pigmentacja jest całkiem spoko. Nie robią się tutaj żadne prześwity, bo ona się bardzo równomiernie nakłada. No i też jeżeli chodzi właśnie o ten kolor, to jak sami możecie zobaczyć, no jest on dosyć konkretny jak na odcień zero jeden blond. Mhm. Pomada jest git i mi się bardzo podoba. Różnica prezentuje się w ten sposób pomiędzy brwią, na której ten produkt mam, a brwią, na której tego produktu nie mam. Tutaj brwi są zdecydowanie bardziej podkreślone, są ciemniejsze, wypełnione, jeszcze oczywiście nie gotowe, bo muszę użyć jeszcze potem żelu do brwi oraz je ładnie tutaj obrysować, żeby były bardziej ostre, więc to nie jest produkt finalny, ok? Wiadomo, ja powiedziałam, że ten kolor jest tutaj taki dosyć intensywny, no bo jest, ale oczywiście jak sobie mniej tego produktu nałożycie, no to będzie on mniej intensywny i będziecie w stanie dopasować go do swoich włosków, jeżeli macie na przykład jaśniejsze, więc wiadomo, jest tutaj pełna dowolność. Tak wygląda już efekt z nałożoną pomadą na brwi, a teraz możecie na przebitkach zobaczyć sobie efekt przed oraz po, już taki końcowy, z żelem oraz z wyrysowanymi brwiami. Jak dla mnie ta pomada przepięknie podkreśla brwi, też jest bardzo prosta w obsłudze, ona po prostu po waszych brwiach sunie. Tu nie ma żadnego problemu z jej nałożeniem, więc każdy sobie poradzi i uważam, że jest to całkiem dobry produkt. Zobaczymy, wiadomo, jak to będzie pod koniec dnia, czy tutaj, nie wiem, może jej trwałość będzie jakaś kiepska, zobaczymy. Na razie jest wszystko w porządku. Odcień jest też bardzo ładny i chłodny, więc jeżeli szukacie takiego chłodnego odcienia, to zdecydowanie poleciłabym tą zero jeden.
Kolejno sprawdzimy sobie płynny, błyszczący cień do powiek. On również kosztuje jedenaście pięćdziesiąt i z tego, co mi się wydaje, jest on dostępny tylko w jednym odcieniu zero jeden Silver Rose. Zamknięty jest w takim opakowaniu jak korektor, ma nawet podobny aplikator. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda on w opakowaniu, to wygląda cudnie, naprawdę. Mogę tutaj dostrzec mniejsze i większe drobinki. Wydaje mi się, że to będzie taki bardzo uniwersalny produkt i oprócz tego, że sprawdzę go Wam oczywiście na powiekach, chciałabym zobaczyć też później, jak on się sprawdzi jako rozświetlacz na policzki, bo tak odnoszę wrażenie, że on nie będzie robił ciemniejszej poświaty. No ale zobaczymy. Przejdźmy sobie teraz do nałożenia go na powieki. Konsystencja produktu jest bardzo kremowa i zobaczcie, jak on przepięknie się błyszczy. Mi osobiście zawsze taką formułę najlepiej aplikuje się palcem, więc rozprowadzę go sobie tak wstępnie na powiece. No i przejdę do blendowania. Przepiękny błysk. Boże, bardzo mi się podoba to, jaki efekt on zapewnia. Jest on taki z jednej strony mokry, ale jestem ciekawa, czy możemy sobie stopniować tą intensywność. I dołożę go sobie trochę więcej, bo błysku nigdy za dużo. I serio, jesteśmy w stanie sobie tutaj zbudować tą intensywność. Wydaje mi się, że po dwóch warstwach nie wpłynęło tutaj nic negatywnie na to, jak właśnie ten cień na powiece wygląda. Nic się jak na razie nie zebrało. Ładnie się on błyszczy. Zobaczcie, jak wygląda sobie różnica z bliska. Tutaj mamy efekt takiego pięknego błysku, rozświetlenia z lekką taką mokrą poświatą. Pięknie to wygląda. Nałożę go sobie jeszcze tutaj na dół, na dolną moją powiekę, żeby też była ona troszeczkę rozświetlona, bo tak mi tego brakuje w dzisiejszym makijażu. A fajnie by go było też w ten sposób wykorzystać. I tutaj akurat nałożę go sobie pędzlem i jak dla mnie nie ma różnicy zarówno palcem, jak i właśnie w ten sposób jak teraz nakłada się go bez zarzutów. Jest rewelacyjnie. Teraz sobie możecie zobaczyć efekty przed i po, jak dla mnie jest obłędnie, naprawdę tak mi się podoba ten cień na powiekach. Myślę, że to będzie mój nowy ulubiony produkt właśnie do podkreślania takiego błysku na powiece, bo jest naprawdę mega uniwersalny, jak się fajnie utrzyma przez cały dzień, nie pozbiera się tutaj nigdzie w załamaniach, nie powchodzi, wiecie, w jakieś tutaj wszystkie punkty na mojej powiece, no to będzie naprawdę bosko. Później wrócimy sobie jeszcze do tego produktu, bo ja bym chciała bardzo zobaczyć, jak on się sprawdzi jako rozświetlacz, ale póki co przejdźmy sobie do podkładu i mam tutaj nowość z Perfekty. Podkład nazywa się Glow Adapt, kosztuje dwadzieścia siedem złotych i są dostępne trzy odcienie. Ja mam odcień naturalny, testerów oczywiście nie było, więc brałam w ciemno. Według producenta jest to witaminowy podkład rozświetlający, ma mieć bogatą formułę, która zapewnia krycie bez efektu maski i nawilżenie. Ma idealnie korygować niedoskonałości i wyrównywać koloryt skóry, doskonale się z nią stapiać i dopasowywać do jej naturalnego odcienia, widocznie upiększać oraz wygładzać. On ma tutaj w składzie witaminę C, która cudownie rozświetla, nawilża, odżywia i wyrównuje koloryt oraz almę, czyli agrest indyjski, który świetnie pielęgnuje, działa antyoksydacyjnie i zapewnia komfort skórze. Podkład ten jest zamknięty w takiej najzwyklejszej tubce. Jeżeli chodzi o szatę graficzną, to nie wyróżnia się ona jakoś szczególnie spośród innych podkładów, które znajdziecie w drogerii. Jeżeli chodzi o jego konsystencję, to jak możecie zobaczyć, jest ona dosyć rzadka, ale spójrzcie ten kolor, obczajcie go.
No, ja Wam powiem, że tutaj może być ciekawie, jeżeli o to chodzi. Ma bardzo kremową konsystencję, bezproblemowo się go rozprowadza i o mój Boże, jak on przepięknie pachnie. Tak mydlanie. Naszła mi taka jedna rzecz, jak sobie po raz pierwszy używałam tego produktu jakiś czas temu, że on jest strasznie lekki, jeżeli chodzi o opakowanie i ono w połowie wygląda, jakby było puste. I gdyby nie to, że jak ja kupowałam ten podkład, to był on fabrycznie zamknięty, to bym pomyślała, że serio ktoś go wcześniej używał. I przejdźmy sobie do nałożenia go na twarz. Ja uważam, że jeżeli chodzi o kolor, to jest on najlepszy spośród wszystkich tych podkładów, które Wam ostatnio testowałam. Jest taki najbardziej zbliżony do tego mojego odcienia, więc mnie to bardzo cieszy. No oczywiście zobaczymy sobie, jak to będzie za chwilę. Krycie też jest całkiem spoko. Bardzo ładnie wszystko wyrównuje zaczerwienienia i tak dalej. I przy tym jest bardzo lekki, ale jak nie lubicie podkładów, które pachną, no to będzie Wam ten zapach przeszkadzał na początku przy aplikacji. I on ma faktycznie takie mokre, rozświetlające wykończenie. Też wydaje mi się, że on sprawia takie wrażenie jakby nawilżającego na twarzy, przynajmniej przy aplikacji. Troszeczkę ściemniał jednak po chwili, więc z tym kolorem też nie ma tak super wow, więc no musi zostać on zaaplikowany tutaj na szyję, żeby nie było takiego dużego odcięcia, ale o rany, jak on ładnie wygląda na skórze. Ja Was wezmę teraz na zbliżenie, zobaczycie sobie policzek, zobaczcie, jak to wygląda. Może pory nie są jakoś tak szczególnie super mocno ekstra wygładzone, ale sam efekt na twarzy uważam, że jest bardzo ładny. Więc ekstra różnica prezentuje się w ten sposób. Faktycznie mamy tutaj takie bardzo mocne, rozświetlające wykończenie. Pięknie się stapia z cerą, niweluje wszystkie zaczerwienienia, krycie jest tutaj takie maksymalnie średnie. Jak na razie solo wygląda tutaj wszystko bez zarzutu. Zobaczymy, jak będą się zachowywały inne produkty, które będę nakładała na twarz. Ja uważam, że to nie jest taki podkład bardzo mocno zastygający, więc wypada go tutaj przypudrować, żeby to jednak było tutaj, wiecie, ładnie utrwalone. I wydaje mi się, że odcień tego podkładu, który ja mam, idzie w takie żółte tony, ale sama cera z tym produktem wygląda tak bardzo ładnie i promiennie. Ok, poza kamerą nałożyłam sobie róż, bronzer oraz puder. Uważam, że wszystkie produkty nakładały się bezproblemowo, nic tutaj się nie starło, aczkolwiek podkład trochę się rusza przez to, że uważam, że on tak nie do końca zastyga. Ale mimo tego, że ja użyłam matującego pudru, to w dalszym ciągu możecie zobaczyć ten taki glow z tego podkładu. On jest w tym momencie w dalszym ciągu moim zdaniem widoczny, tylko że jest taki bardziej stonowany, nie jest aż tak mocny i mokry, ale na razie wygląda to bardzo ładnie i obiecująco. Spróbujemy sobie teraz nałożyć właśnie ten płynny cień do powiek na policzki, żeby zobaczyć, czy też możemy stosować ten produkt jako rozświetlacz. Nakładam go sobie. Nie chcę też przesadzić, wiecie, bo jak na razie tutaj z tej perspektywy, no to glow jest przepiękne. I rozprowadzam. Myślę, że w tym celu on się też spoko sprawdzi, to będzie właśnie taki dosyć delikatny rozświetlacz, jednak wydaje mi się, że na powiece to zdaje lepiej egzamin, bo tutaj tak jest naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Więc w tym celu jak najbardziej też, ale jednak na powiekach wygląda to lepiej. I możemy sobie przejść już w końcu do ostatniego produktu w naszym dzisiejszym teście, którym jest właśnie taki produkt do ust.
Jest on z Rimmela, ja kiedyś bardzo chciałam go kupić, jak była to nowość, bo to teraz nie jest nowość, to już od jakiegoś czasu jest w drogeriach, ale no kosztował prawie pięćdziesiąt złotych. Teraz jest na promocji za dwadzieścia, uznałam, sprawdzę, a co, a jak. Czy to takie fajne, bo widziałam bardzo pozytywne opinie odnośnie tego produktu i to jest taka dwustronna pomadka. Nazywa się to Rimmel Lasting Provocalips. Mamy dostępne sześć odcieni, ja mam akurat siedemset trzydzieści Make 'em Wave. Ma zapewniać trwały i intensywny kolor oraz nawilżenie. Ma mieć odporną na ścieranie formułę, zapewniać połysk i nawilżenie do szesnastu godzin. szesnaście godzin, no to tak konkretnie tutaj producent zaszalał, ale sobie zobaczymy, ile wytrzymie przez cały dzień naszego testu. I działa to w ten sposób, że najpierw używamy tej części z kolorem, a potem dajemy bezbarwny taki balsam nawilżający na nasze usta. Ja Wam pokażę, jak to będzie wyglądało bez tego balsamu, z nim, więc może przejdźmy sobie do aplikacji go na usta, tylko najpierw nałożę sobie konturówkę. Konturówkę nałożyłam tylko od zewnątrz. Zaczynamy od pierwszego etapu, jakim jest nałożenie koloru i to, co Wam mogę tutaj zasugerować, aby nie używać tego zbyt dużej ilości, bo możecie uzyskać efekt odwrotny od tego, który chcecie. Więc tak na dobrą sprawę, im mniej, tym lepiej. Żebyśmy tutaj sobie, wiecie, nie walili dosyć dużej ilości tego produktu, bo on jest bardzo dobrze napigmentowany i naprawdę usta będą spoko wyglądały, nawet przy takiej jednej warstwie, którą teraz nałożyłam, dosyć cienkiej. I mamy tu piękny matowy efekt, pomadka w żadnym stopniu nie jest jakaś ciężka na ustach przy tej jednej cienkiej warstwie. Zobaczmy sobie, czy się odbija. Nie odbija się. I przechodzę sobie teraz do tego balsamu. On nam zostawia tutaj właśnie taką bardzo ładną, błyszczącą powłokę na ustach. I od razu też sprawia on takie wrażenie, że są one bardziej nawilżone niż w tej postaci, co była tylko ta matowa pomadka. No i od razu jest przyjemniej. Jeszcze sprawdzimy, czy ta pomadka z tym balsamem będzie się odbijała na dłoni. Niekoniecznie. Praktycznie w ogóle tutaj nie ma odbicia. Może jakieś minimalne. Podejrzewam, że od konturówki tutaj na boku dostrzegam. O tu. Tak się prezentuje różnica pomiędzy efektem matowych ust a z tym balsamem. Jest lekko komfortowo i mi zdecydowanie bardziej przypadł do gustu właśnie ten efekt z balsamem. Nie stosowałabym raczej tej pomadki bez niego, bo było tak troszeczkę sucho. Takie miałam wrażenie. Zobaczymy sobie oczywiście jak z trwałością. Na chwilę obecną przetestowałam dla Was wszystkie kosmetyki w naszym dzisiejszym teście. I spotkamy się wieczorem. No hejka, witam Was już na podsumowaniu. Słuchajcie, ja jestem w szoku, jeżeli chodzi o tę pomadkę, bo tak jakby trochę nie wierzyłam na początku, jeżeli chodzi o tą trwałość do szesnastu godzin. Wiadomo, nie nosiłam jej aż tyle, ale cały taki normalny dzień to na luzie wytrzymała, bez żadnych poprawek. Szok! A jeżeli chodzi o twarz, no to się wyświeciłam, ale też mieliśmy tutaj rozświetlający produkt, więc przy mojej cerze nie mam tutaj żadnych uwag i problemów, ale podsumujmy sobie wszystko po kolei. Zaczniemy sobie od produktów, do których nie mam takich większych zastrzeżeń. Jest to to trio i zaczniemy sobie omawianie od pomady. Jak możecie zobaczyć, Brwi są w dalszym ciągu bardzo ładnie podkreślone. Jest to serio spoko produkt i jakbym miała Wam powiedzieć, co warto wziąć właśnie z tej nowej kolekcji, to bym powiedziała, że właśnie tę pomadę. Ma dobry pigment, ładny kolor i bardzo ładnie podkreśla brwi. Utrwalenie jest takie minimalne, praktycznie zerowe. Jeżeli używacie na przykład żeli do brwi jeszcze, żeby te brwi wasze utrwalić bądź nadać im pewien kształt, no to jest tutaj konieczne użycie go. Trwałość jest ok, ale wydaje mi się, że troszeczkę mi się starły jednak końcówki i nie są one tak wyraźne, jak był rano. Przyjemnie mi się na nim pracowało, nie mam tutaj żadnych większych innych uwag. Jeżeli szukacie pomady do brwi, myślę, że będzie spoko. Są dostępne dwa odcienie, ja mam ten jaśniejszy, czyli blond, bo był on chłodniejszy, no i bardzo dobrze się on sprawdził i to tyle. Przechodząc dalej, kolejnym fajnym i godnym uwagi produktem, który Wam dzisiaj testowałam, jest, uważam, ten płynny, błyszczący cień do powiek. O rany, intensywność na powiece, przepięknie to wygląda, bardzo mi się podoba ten efekt. I wiecie, niby możecie go sobie też użyć jako rozświetlacza, ale ja jednak bardziej wolę go na powiekach. Wydaje mi się, że w tym celu się sprawdza najlepiej i też najbardziej efektownie wygląda. Trwałość jest super, po czasie nie wygląda tutaj nic źle na powiece. Kolor jest bardzo uniwersalny, jeżeli chodzi o ten błysk, to uważam, że nie stracił on na czasie na swojej intensywności, co jest też bardzo istotne i będzie to taki fajny cień do rozświetlania właśnie powieki, czy to górnej, czy to dolnej. On fajnie też na powiece zastyga i się trzyma. Więc jeżeli o niego chodzi, to jestem jak najbardziej na tak i tak samo na tak jestem w przypadku tej pomadki. Jest to trwałość podobna moim zdaniem do tych pomadek Maybelline Super Stay Matte Ink. Produkt nie do zdarcia, tylko też musicie nauczyć się go używać. Tak samo jak w przypadku Maybelline'a, nie nakładajcie tego produktu w zbyt dużej ilości. To są produkty dosyć dobrze napigmentowane, więc jedna warstwa, taka cieniutka, powinna Wam tutaj wystarczyć. I mimo tego, że ja jadłam, piłam w ciągu dzisiejszego dnia, to nic się tutaj ani nie odbiło, ani też nie straciło na swojej intensywności, więc trwałość jest naprawdę powalająca i zasługuje na brawa. Nie czuję na ustach żadnego przesuszenia, ona się też nie odbija, nie rozmazuje. Rewelacja, bardzo się cieszę, że jednak się na nią zdecydowałam, bo to jest kolejny fajny produkt do ust i możecie dać mi znać, czy już go u siebie używaliście, bo on jest już od jakiegoś czasu na rynku. Ja dopiero teraz go testuję, bo tak jak mówiłam, ociągałam się z tym. Przejdźmy sobie do podkładu. Tu, jeżeli o niego chodzi, mam już trochę więcej zastrzeżeń, niestety. Dużym jego plusem jest to, że on jest niewyczuwalny, komfortowy przez cały dzień. Wiadomo, jest to podkład rozświetlający, a więc ja się też świecę po czasie, no bo jednak mam cerę mieszaną. U mnie to się zazwyczaj tak kończy, musiałabym się w ciągu dnia tutaj przypudrować, jednak przy testach tego nie robię. Chcę, żebyście zobaczyli efekt między tym, co było rano, a tym, co jest po całym dniu. Ale myślę, że każda osoba, która kupuje podkład rozświetlający, zdaje sobie sprawę z tego, jaki efekt może on zapewnić na waszej skórze, a więc efekt rozświetlenia, prawda?
Krycie ma on bardzo dobre, takie średnie, radzi sobie bez problemu z zakryciem jakichś niedoskonałości oraz zaczerwienień. I w pierwszej połowie dnia wyglądał naprawdę bardzo ładnie i teraz możemy przejść do tych rzeczy, które są mniej przyjemne, jeżeli o niego chodzi, i pierwszą z nich jest to, że on ma bardzo średnią trwałość. Brzydko on schodzi z twarzy, zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o nosie czy o brodzie, okolicy wokół ust, ale też przez to, że to jest produkt, który nie zastyga tak do końca, no to nawet jak przetrę sobie gdzieś tutaj ręką, no to może się stworzyć taki mały prześwit na policzku czy gdziekolwiek, więc na to radziłabym uważać. Nie jest to po prostu jakiś mega trwały produkt, a szkoda, przynajmniej na mojej cerze taki nie jest. Ten naturalny odcień, który ja mam, jest taki żółtawy, co zresztą też jest moim zdaniem dosyć mocno widoczne na mojej twarzy. Mogę powiedzieć, że spośród tych wszystkich podkładów, które ostatnio Wam testowałam, on wypada jednak mimo wszystko słabiej niż reszta. Nie ma tragicznie, ale z drugiej strony mogłoby być lepiej. I na koniec została mi do omówienia dla Was ta odżywka z henną z Bell. To jest produkt, który do mnie nie przemówił. Sorry. Może lepsze efekty, jeżeli chodzi o ten produkt, byłyby u osób, które mają jaśniejsze włoski na brwiach ode mnie. U mnie ten efekt jest praktycznie niezauważalny. Jedynie jak mam ten produkt na brwiach, no to wtedy są one, tak wiecie, lekko podkreślone, faktycznie te włoski są przyciemnione, ale potem na brwiach po zmyciu nic nie zostaje. Nakłada się go bez problemu, ale dość długo on zastyga. Ja jestem tutaj taka rozdarta, bo z jednej strony bym wam chciała powiedzieć, że on faktycznie ma jakieś tam fajne działanie, ale jednak no po prostu nie jestem. Myślę, że cienie pomada z tej kolekcji są znacznie bardziej ciekawe niż to. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o tych kosmetykach, a z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Buźka, papa! Mua.